Siemanko zombiaczki, z tej strony Adam i witam was w kolejnym odcinku z serii Dying Light. Ostatnio skończyliśmy tutaj w strefie 0 przez kanały. Sprzedali nas tam, pamiętacie? No i teraz musimy zrobić misję również fabularną w poszukiwaniu żaru. Poproś Troja o pomoc w znalezieniu Jade. No dobra, no to... Uj, pofruwamy. Zobaczymy tutaj tą miejscóweczkę. Tutaj jeszcze nas nie było. Ożeż ty. Ilu ich tutaj jest? Dobra, my sobie na razie tutaj na dół nie będziemy schodzić. My sobie spróbujemy ich tutaj ładnie obejść. Dobra, otwarte. Brak miejsca w ekwipunku. Coś tutaj jest. A, tu mogę po lampach pięknie iść. Pyk, pyk. To mi się podoba, nie? Cyk. Aha, i co? Już skończyliśmy nasz... A nie, dobra, musi mi się... A tu już czeka na mnie pan zombiak. A tam drugi. A tutaj jesteś, pan policjant. Policjanty z Miami. Ale dostał. Alkohol jeszcze oddał. Dziadu. Lodóweczka, jest coś do picia? Nie, ale batonik zjem z miłą chęcią. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. Nie. Dobra, oknem wyskoczymy. No i już jesteśmy prawie. Czyli wcale tak daleko nie było. No i jesteśmy, musimy wejść do góry.
No i pięknie. Ale ładne tutaj są widoki, wam powiem. Za 14 metrów. Czyli my tędy się raczej nie wepniemy. O, dobra, tutaj widzę. Tutaj można, tak. Pyk. Jeszcze pięterko do góry. Pyk. Przecież to nie może być prostsze, nie? Ale tu możemy. Pyk. No i jestem.
Hej, ty jesteś Crane, prawda?
Tak, to ja.
No co ty?
Jestem Michael. Troy czeka na ciebie w naszym lofcie. Dobrze cię tu widzieć, Crane.
No to fajnie, no to tutaj, tak? Tak.
Crane! <laughs> Miło cię poznać, stary. Jestem Savi. Potrzebujesz technikaliów? Wal do mnie. Prawie przełamałem zagłuszanie łączności. Chodź, przywitaj się z Troy.
Jestem Kyle Crane. Miło wreszcie spotkać się twarzą w twarz.
O!
To ty szukasz Jade Aldemir, prawda?
Tak, widziałaś ją? Wiesz, gdzie jest?
Jade, tutaj Troy. Słyszysz mnie?
Nadawaj, Troy.
Jade? Tu Crane. Wiem, że idziesz do Camdena, ale jego klinika jest otoczona przez zombie i ludzi Raisa. Pozwól mi sobie pomóc.
Crane, zostaw mnie w spokoju. Słyszę ciebie, ale widzę tylko mojego brata.
Proszę, wysłuchaj mnie. Byłem agentem GRE, okej? Miałem dowiedzieć się, gdzie Rais trzyma pewien tajny plik, ale to już nieważne.
O!
Rozmawiałem z ministerstwem. Chcieli zrobić nalot dywanowy na miasto, ale zgodzili się czekać, bo chcą wyniki badań, które masz ze sobą. Musimy jakoś przekazać im wiadomość, że je mamy.
Ty dupku. Ty dupku!
Jade?
Uuu.
Jade! Szlag.
Crane. Kiedy ostatnio z nią rozmawiałam, była na uniwersytecie. Trzeba iść na wschód. Jeśli to, co mówisz, jest chociaż w części prawdą, musisz ją znaleźć.
No dobra. Jest linka. To taki krótki odcinek 5-minutowy, no to nie, no to zrobimy dwa, prawda? No bo to by było trochę bez sensu. Pomóc Jade na uniwersytecie. O, my możemy sobie tutaj tą lineczką. Tak jest. Ui. To mi się podobało, ej. Dobra, gdzie jest ten uniwerek?
Pyk, pyk, pyk. O, tu jest zombiak, ale spokojnie.
Crane, tu Troy.
Słucham cię.
Rozmawialiśmy o sposobie przebicia się przez zagłuszanie i Savi wpadł na pewien pomysł. Będzie pracował nad tym, podczas gdy ty będziesz szukał Jade. Będziemy w kontakcie, Crane.
Crane.
Mogę coś zasugerować. Postaraj się w miarę możliwości unikać zarażonych, dobra? Zawsze sprawiali zagrożenie, ale teraz te sukinkoty są jakby jeszcze gorsze.
O kurde. Jeszcze gorsze? No i co? I spadła. A to jest ten biegacz? Nie, już myślałem. Biegacze są tam. Dobra, my musimy się tutaj przedostać. Czy ja mogę kliknąć? Mogę. Dobra, pięknie. Tu mamy co prawda niedaleko bezpieczną strefę, ale my już tu prawie jesteśmy u Jade. Próbujemy tędy. Pyk, pyk. Nie, no. Dobra, 48 metrów mamy do Jade.
Czy ktoś mnie słyszy? Tu Daud! Mam ze sobą małe dziecko! Potrzebujemy pomocy!
Daud.
Pogryzły mnie! Zmieniam się. Proszę!
Kurde, Daud.
Jesteśmy w budynku naprzeciwko opuszczonego placu budowy w dzielnicy Zakątek. Błagam was! Uratujcie mojego syna!
O, patrz, patrz, te ci chyba... Ty, patrz, oni się wspinają. Ole, zobacz jak w powietrzu. <laughs> Pięknie dostały. No dobra, to my tutaj... A, safe jest, dobra. Nie! Moment. My tu musimy do góry jakoś wejść. Chodzisz do bezpiecznej strefy. No i pięknie. Chciałem mu od razu wywalić. Dobra, tu jest strażnik. Co tam masz, strażnik? Zapytaj o ocalałych Jade. No dobra.
Hej, kolego, widziałeś może Jade Aldemir? Młoda, długie, ciemne włosy, zawzięta.
Tak, rozmawiała z tym, jak on się nazywa, tam obok.
Dzięki.
Gdzie? Chodzimy.
Jade? Jade, jesteś tu?
Kim jesteś? Czego chcesz?
Cholera, ani śladu Jade.
Jak nie? Na dół. Ale jak tutaj oni sobie żyją, nie tak jak my, kurde, w tym.
Chcesz ubić Jade?
W wieży.
Czy możesz mi pomóc? Szukam młodej kobiety. Drobna, ciemnowłosa, nie daje sobie w kaszę dmuchać. Nazywa się Jade Aldemir.
Tak, była tu. Niewiele się z nią minąłeś. Siedziała tu trochę pochmurna, jak gradowe niebo, a potem sobie poszła.
No, nieźle.
Szlak by to. Mówiła, gdzie idzie?
Nie, ale ty jesteś Crane, prawda? Zostawiła to dla ciebie.
To Amir.
O.
Czemu mi to zostawiła?
Cóż, nie mam pojęcia, ale chciała, żeby ci przekazać słowa nigdy więcej. Nie wiem, o co mogło jej chodzić.
No to. Ajajajaj, dobra, zapytaliśmy opuść uniwersytet. Okej. No to spadamy z uniwersytetu. Tu jest dużo misji pobocznych, ale...
Jade, tu Crane, słyszysz mnie? Jade, gdzie jesteś? Nic z tego. Troy, tu Crane, słyszysz mnie?
Crane, właśnie miałam się kontaktować. Savi przebił się przez zagłuszanie i dobrze by było, gdybyś tu do nas wrócił. Musisz to zobaczyć.
Czemu? Co muszę zobaczyć?
To, co się dzieje poza miastem. Musisz to zobaczyć na własne oczy. Po prostu przyjdź tutaj, mówię serio.
Kurde, wszyscy naraz by chcieli coś od nas. No i pięknie. Biegniemy w takim razie z powrotem, tak? Pewnie tak. Co to jest? Ocaleniec zginął. No o kuźwa. Skąd tutaj do nas pluje? Nie wiem, niekoniecznie powiem szczerze, mnie to obchodzi. Ile ja mu muszę? No i pięknie. O, idzie następny.
Ale się pięknie spierniczył. No tutaj jest ich jakby trochę więcej. My musimy tędy. Pyk, pyk. Tutaj jest dużo parkouru. Fajnie to w ogóle wygląda, te budynki, wam powiem. I my tak widzicie sobie skaczemy. I zaraz w ten sposób do wieży się dostaniemy. To był skok. No i z powrotem. Dużo na razie biegania. Co ona chce nam pokazać?
Nieważne ile razy to widzę. Nadal nie mogę w to uwierzyć.
Do prasy wyciekł dzisiaj wewnętrzny dokument GRE, który, jeśli jest prawdziwy, świadczy o tym, że GRE to w istocie groźny, przestępczy syndykat. Zamiast szukać lekarstwa na wirusa Harran, jeśli wierzyć dokumentowi, GRE planował zmienić go w broń i sprzedać go temu, kto da najwięcej. Na całym świecie reakcje.
Nie, nie, przewiń do tamtego.
Jestem ostatnim, który pozostał przy życiu. To naprawdę cud. To cud, że wyszedłem z tego.
Opłakujemy tych, którzy nie przetrwali, ale jak zauważył prezydent w dzisiejszej przemowie, my musimy żyć dalej. Wojsko poszukiwało żywych na obszarze objętym kwarantanną, ale wiemy, że nie ma tam już niezarażonych. Według pułkownika Tannera, po zakończeniu procesu odkażania, wirus będzie można uznać za całkowicie zniszczony.
To robota ministerstwa.
No.
Usprawiedliwiają się przed światem za zniszczenie tego miasta.
Słuchaj, Crane, zanim nam stąd uciekniesz, mamy pewien pomysł, jak wysłać wiadomość. Mamy zamiar wysadzić budynek w powietrze i pomalować ścianę ogniem. Tego zombie by nie zrobiły. Rzecz w tym, że nasz biegacz Michael ma problemy w budynku. Nie może się dostać na górne piętra. Pełno tam gryzoni. I chociaż nie chcę tego przyznać, żadne z nas nie da rady tego zrobić.
Musimy działać i to już, bo inaczej ty, ja, Jade, wszyscy znikniemy z powierzchni ziemi. Powiedz Michaelowi, że się tym zajmę, a tymczasem możesz skontaktować się z Jade? Muszę się z nią spotkać.
Masz to jak w banku.
O wow.
Crane, jeszcze jedno.
O, zdobyliśmy poziom umiejętności.
Rais sprowadził na Stare Miasto kilka swoich oddziałów szturmowych. Są tu dopiero parę tygodni, ale już narobili masę smrodu. Organizują napady i ogólnie terroryzują ludzi przy każdej nadarzającej się okazji. Zdaje się, że Rais nakazał im brutalne postępowanie.
Lubi pokazywać, kto tu rządzi.
Nieźle się umocnili. Mają kwaterę główną i dwa składy, w których gromadzą zapasy. Podobno zebrali ich już całą masę.
Przyda mi się trochę zapasów.
Ach, oddasz nam ogromną przysługę.
Gdzie ten przyczółek?
Jeden skład jest w biurowcu, a drugi w budynku rozgłośni.
Może ich odwiedzę.
No dobra, tu oczywiście zadania poboczne się zaczęły. Tutaj jest ich więcej, więc przy okazji jeszcze możemy sobie je zebrać. O, co ty tutaj masz? No.
Jeśli będziesz w okolicy strefy kibica, sprawdź, co tam się dzieje.
<laughs>
Co masz na myśli?
Sam zobaczysz. Ktoś wzywa pomocy. Były tam kobiety i dzieci.
Strefa kibica. Dobra, wiem, o co chodzi. Co tu jeszcze jest coś? Czy już nic nie ma? Pięterko niżej, musimy zejść, to chyba będzie tak. Coś tutaj będzie na pięterku niżej. O, tutaj są.
Potrzebujesz nowego sprzętu, stary?
A, tu się mogę przespać, dobra. A ty co masz? Ozan?
Jest Crane, bo wygląda pan jak on.
Tak, jestem Crane. Co tu robisz, kolego? Jesteś sam?
Tata zginął kilka dni temu, ale nauczył mnie, jak przeżyć. Niech pan posłucha. Tata zostawił rzeczy dla Crane'a. Jeśli to pan i może pan to udowodnić, to je panu dam.
Okej. Jak mogę ci udowodnić, że jestem kim jestem?
Niech pan wyjdzie na zewnątrz i pokaże, jaki jest szybki. Tata mówił, że Crane jest szybszy od wszystkich innych. No to ja patrzę.
<laughs> Okej, kolejne pewnie zadania. Ty co? Aha, ty możesz pohandlować. To my akurat handlu nie chcemy. Tutaj mamy skrytkę, tu możemy się przespać. Dobra.
Trudna decyzja, co?
Co to jest? Na stadion? A, to chyba szybkie podróże, tak? Tutaj handelek sobie urządzasz, dobra. Czy coś tutaj jeszcze jest, czy już chyba nie? No dobra, tu wiemy, że możemy się przespać. Spoko. Aha, mam niewykorzystane punkty, to jeszcze sobie zrobiłem punkt przetrwania. Mieliśmy kotwiczkę, co mistrz tarczy. Naucz się wytwarzać tarcze i używać ich. No to niekoniecznie. Pastuch elektryczny. Naucz się używać pułapek z ogrodzeń elektrycznych. Atak w kamuflażu. My rzadko używamy kamuflażu. Pułapki. Naucz się wytwarzać bomby.
Początkujący handlarz, zwinne łapki, przyspiesza przeszukiwanie. O tak. To sobie właśnie bierzemy. No i fajnie, zobaczmy jeszcze sobie szybko, jakie zadania odblokowaliśmy poboczne. Zagubieni, strefa kibica, rozgłośnia radiowa, posterunki trochę mamy. Główna to jest oczywiście malowanie ogniem. Więc to sobie na razie nie zrobimy. Tutaj sobie postawimy kropeczkę. Jeszcze zobaczę, co tutaj jest. A to tych to ja nie chcę. No i fajnie, powiem wam. Tutaj mamy chłopaka, wiadomo. Kaska, a tutaj co jest? Wyzwanie? A dobra, na czas.
Bez obaw, mały.
Być bohaterem, dotrzeć do 6 punktów w wyznaczonym czasie. Nie wolno używać kotwiczki do wspinaczki.
Trudna decyzja, co?
Nie, no to spoko, to my takich zadań to niekoniecznie. No dobra. To tutaj z tym pięknym widokiem, o, was zostawię. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawiamy łapy w górę, subika, a my będziemy dalej walczyć z zombiaczkami. Tak więc to tyle ode mnie. Pozdrawiam i do następnego. Trzymajcie się, zombiaki. Cześć!